Siemano, tutaj Marcelino, a dzisiaj nagrywamy Fortnite'a, nowy sezon. Więc tak, dzisiaj będzie reakcja na zwiastuny, no i na karnet. Oczywiście kupujemy. Ty, co to jest? Al? LOL. To jest chyba Wolverine, nie? Dobra. Miał tutaj Thor. Tego. Ciąg bananek. Lub Puma. Tako. O, ten bananek był taki słodki. To jest Galactus. No fajny, fajny zwiastun, tako.
Pamięć mnie zawodzi, ale wiem, że przywiodłem tu tych potężnych wojowników, by bronić naszego świata.
Dobra, to jest drugi zwiastun chyba. Bo to jest Wolverine.
To ponad tą dziwną krainą przygotujemy się, by stawić czoła jemu, Galaktusowi, pożeraczowi światów.
Galactus.
Musimy pamiętać, kim jesteśmy. Storm, Iron Man, Mystique, Doktor Doom, She-Hulk, Wolverine i...
Thor, Iron Man. Okej. Hulk. Dobra.
E,
Ja jestem Groot.
Boże, Boże.
zaiste. Nasza największa wojna zaczyna się tu i teraz. Poznamy tę krainę. Odzyskamy nasze moce i naszą pamięć.
Ty, co to była za karnet?
Dołącz do nas.
Lol.
Razem pokonamy Galaktusa i ocalimy wszechświat!
No dobra. Co i to jest zwiastun? Dobra. Kupujemy karnet. trzy, dwa, jeden. I kupuję karnet, tak o. Na sezon czwarty. A, i mamy Tora, tak? Ty, gdzie jest ten Thor? Nie widzę go. Dobra, wyposaż go. Tak wygląda, o ja, karnet. Sobie go przejrzymy. No Thor fajny. O, fajne spadanie. Kozak. Uuu, ta peleryna będzie używana. Uuu, spoko. Misje. Ekran. Jakieś malowanie. Druga edycja do lotni.
Kozak. Kolejne fałdolce. Emotka. Lotnia. Zintegrowana emotka. Malowanie. Gry.